Chcesz dla wszystkich dobrze, to źle? Zdarzyło się Tobie tylko z uprzejmości zgodzić się na wydłużony czas pracy lub wzięcie dyżuru? To chyba dobrze o Tobie świadczy, prawda? W końcu żyjemy w społecznościach i powinniśmy być dla siebie mili, dawać z siebie innym. Najlepiej to w ogóle oddaj wszystko, co masz, nawet ostatni płaszcz. Czy ludzie nie powinni zachowywać się porządnie? Czy to takie wysokie oczekiwania? Gorzej, że dla każdego zapewne porządnie znaczy inaczej. W końcu i tak wszyscy zginiemy w zupie. Według wizji Kapusty z wiersza Jana Brzechwy, który za dziećmi nie przepadał. Może dlatego wróżył im taką przyszłość? Temat odcinka: ciepła kluska i Czarnowidz. Jesteś sprawczy i możesz wziąć odpowiedzialność. Błędy w przekonaniach. Sześć pozytywnych przykładów reakcji. Pamiętasz pewnie, aby zostawić po sobie ślad na kanale Szklarni? Niech wiem, że ogląda się, że podoba się, że to, co tu jest, jest ważne. Istnieją pewne irracjonalne myśli, które akceptujemy, choć nie są ani zdrowe, ani nam nie służą. Te myśli prowadzą do zachowań. Niestety, często nie jesteśmy świadomi tego, że takie myśli kierują naszym życiem. Sprawdź, czy te błędy dotyczą Ciebie i zostań do końca, aby dowiedzieć się, co możesz zrobić, aby je zmienić. W zeszłym odcinku otrzymałeś już narzędzie do pracy nad przekonaniami. Dzisiaj możesz sprawdzić, czy poniższe przekonania dotyczą także Ciebie lub kogoś dla Ciebie ważnego. Błąd aprobaty. Najważniejsze w życiu to zdobyć aprobatę innych. W przypadku osób działających zgodnie z tym przekonaniem, technika społecznego dowodu słuszności, która jest często używana w przekazach reklamowych, jest mocno skuteczna.
Mam i ja.
To śpiewne hasło z reklamy słodyczy. Osoby takie posuwają się do niewiarygodnych wysiłków, aby uzyskać aprobatę innych. Zdeterminowanie popycha je do takiego stopnia, że mogą i rezygnują ze swoich wartości i zasad. Odczuwają lęk przed tym, że będą nielubiani czy nieakceptowani. Dlaczego błąd aprobaty jest irracjonalny? Pociąga za sobą konkluzję, że misją w życiu jest zadowolenie innych, a człowiek, który rezygnuje z realizacji własnych celów, godny jest szacunku i zaufania. Czy jest to prawda? Czy człowiek, który nie ujawnia własnych przekonań, opinii, wartości, jest godny zaufania? Czy jest możliwe, aby dopasować się do wszystkich osób w każdej sytuacji? Czy taka postawa nie przypomina wykonania szpagatu w połączeniu z potrójnym akselem na trampolinie? Ile ludzi, tyle opinii. Pomnożyć przez nastrój, porę dnia i stopień odczuwanego głodu?
Zbyt wiele wariantów jak na mieszkańców całkiem sporego miasta. A na jedną osobę? Tak świetnie wyglądasz w tym nowym uniformie. O, faktycznie masz nowy uniform. Nie wiem, czy moje zdanie jest tobie potrzebne. Widzę, że czujesz się w nim doskonale. Błąd powinności. Nie ma nic ważniejszego od tego, jak powinno być. Nieważne, jak jest. Powinno być zgodnie z moim scenariuszem, zgodnie z moimi oczekiwaniami, przekonaniami. Tak jest najlepiej. Jeśli jest inaczej, odczuwam frustrację, rezygnację albo czuję agresję lub strach. Nikt nie ma magicznej różdżki, choć oczywiście jeśli ktoś ma zbędny pierścień Arabeli, to oczywiście przygarnę za niewielką opłatą. Nikt nie potrafi zmienić tego, co niezmienne. Obsesja na temat tego, co powinno być, przynosi negatywne skutki nie tylko dla osoby, która żyje zgodnie z takimi przekonaniami, ale również dla otoczenia. Kiedy nieustannie myślimy o tym, jak mogłoby być, możemy popaść w nieustające niezadowolenie. Szefowie, którzy myślą o tym, jakich mogliby mieć pracowników, zamiast doceniać tych, których mają, zaniedbują ich rozwój, nie wspierają, oceniają i komunikują się gorzej. Z drugiej strony skierowanie uwagi na to, co powinno być, ogranicza możliwość wpływania na to, na co mamy wpływ. Pracownik, który stale jest nakierowany na szukanie deficytów, może nie zwrócić uwagi na to, że dzięki zwiększeniu efektywności lub podniesieniu jakości własnej pracy może znacząco wpłynąć na kondycję firmy, w której pracuje. Jeszcze z innej strony, taka roszczeniowa postawa może wzbudzać u innych postawę obronną, co nie działa pozytywnie na atmosferę i hamuje komunikację w zespole. Helga powinna zawsze przychodzić dziesięć minut przed czasem do pracy. Jak można być tak nieodpowiedzialnym? Chcę, aby inni przychodzili wcześniej do pracy. Wtedy czuję się spokojniejsza. Jeśli tak się nie stanie, mogę albo to zaakceptować, albo porozmawiać ze wszystkimi i sprawić, że zobaczą korzyści z mojej propozycji. Błąd nadmiernego uogólniania. Bo ty zawsze, bo ty nigdy. A to głupiec nie potrafi tego zrozumieć. Kłamca celowo wprowadził mnie w błąd. Zdarza się każdemu. Jednak warto pamiętać, że przekonanie, że można zamknąć sprawę, zdarzenie człowieka w jednym określeniu, to błąd. To tak jakby po jednym pomiarze temperatury w jednym miejscu, niech będzie w Radomiu na ulicy Lotniczej, ustalić temperaturę na całym globie. Czy ta temperatura oddaje zmienność występującą na planecie? Czy to jest uprawnione? Uogólnienie nie jest prawdziwe i z tego powodu generuje u odbiorcy gniew, frustrację, poczucie krzywdy. Nigdy nie umiesz się wyrobić z zadaniami w czasie. Zwykle oddajesz dokumenty na czas. W ostatnim kwartale zdarzyło się tobie spóźnić cztery razy. Co się dzieje? Błąd sprawstwa.
Denerwujesz mnie. Wyprowadzasz mnie z równowagi. Wszystko przez ciebie. Miałem dzisiaj taki dobry dzień, a teraz? Przekonanie opiera się na przekierowywaniu odpowiedzialności za własny nastrój, emocje, działania na innych. To inni wywołują w nas określony stan. Takie przekonanie jest mocno szkodliwe, bo usuwa odpowiedzialność za to, co jest po naszej stronie, a to z kolei blokuje możliwość pracy nad sobą i swoimi reakcjami. Skoro inni mnie denerwują, to co ja mogę? Ważną zmianą jest używanie odpowiedzialnego wyrażania się, które będzie jasno wskazywać, kto za co odpowiada. Czego mnie irytujecie? Nie będzie podwyżek. Dość mam tych ciągłych pytań. Słyszę wasze żądania i przedstawię harmonogram rozmów, aby każdy z was mógł indywidualnie uargumentować podniesienie pensji. Błąd bezsilności. Na nic nie mam wpływu. Jest jak jest. Nie ma sensu się spalać. I tak nic z tego nie wyniknie. Nie wiesz jak jest, głową muru nie przebijesz. Z bezsilności zamykamy sobie drogę do poszukiwania rozwiązań. Skoro rzeczywistość jest opisana według zamkniętego, z góry opisanego scenariusza, nam pozostaje wypełniać swoją rolę i tak nic nie ugramy. Często myśli, które towarzyszą temu błędowi, prowadzą do samospełniających się przepowiedni. Nie mam szans na znalezienie lepszej pracy, gdzie szef nie trzaska drzwiami i nie obraża się. Więc nie szukam. I tak się nie uda. Kobiety w moim wieku nie otrzymają lepszej pracy, chyba że po znajomości. Zrobię sobie plan na zmianę pracy. Od jakiego najmniejszego kroku mogłabym zacząć, aby za rok mieć inną pracę? Błąd katastroficznych oczekiwań. To, co ma się zdarzyć, zdarzy się, tylko będzie gorsze, niż można sobie wyobrazić. Do tego błędu również ma zastosowanie samospełniająca się przepowiednia.
W jednym z badań stwierdzono, że jeśli ludzie są przekonani, że ich partnerzy nie zmienią się na lepsze, podświadomie działają tak, aby doprowadzić do rozpadu swojego związku.
Jeśli tobie wypłacę dodatek do urlopu, to już widzę tą kolejkę chętnych po pieniądze. Zbankrutuję i ani ty, ani ja nie będziemy mieć pracy. Dodatek do urlopu? Słyszałam coś o tym. Musiałabym przeprowadzić głęboką analizę kosztów i wtedy będę mogła podjąć dobrą decyzję. Możemy wrócić do tematu w środę. Nie trudno wyobrazić sobie łatwość w komunikacji w pracy, gdyby wszyscy zrezygnowali z istniejących błędów w przekonaniach. Nie jest to proste. Oczywiście, choć samo zidentyfikowanie przekonań już wiele daje. Dzięki temu zdiagnozowaniu możemy wziąć odpowiedzialność za to, co mówimy, ale też za to, jak wyrażamy emocje. Możemy kształtować naszą komunikację, aby być dobrze rozumianymi i samych siebie adekwatnie rozumieć.
Czego sobie i Wam życzę. Dziękuję za dziś, za Waszą uwagę i mocno wspieram w drodze do zmiany, aby żyło się Wam lepiej i ludziom wokół. Bye! Jeszcze raz, bo klapnęłam w te uda. To jest taki dźwięk. <laughs> Z ekscytacji, z zadowolenia, z radości, z zdenerwowania. Różnie, ale to jest ten dźwięk. <laughs> Klap, klap.